Dzień dobry, kochani. Dzisiaj poruszymy sobie taki temat, który może jątrzyć nie jedną z Was, <laughs> a mianowicie jesteście już po rozwodzie i narcyz wcale się nie chce odczepić, mimo że rozwód był z jego winy, na przykład zdradził cię, zamieszkał już ze swoją kochanką, <laughs> ma już dziecko z tą nową kobietą i mimo wszystko dalej ciebie zaczepia, dalej ciebie zyga i się dziwisz, co jest, przecież on już sobie ułożył na nowo życie z kobietą, z którą chciał sobie ułożyć, a ciągle wraca do ciebie, ciągle cię zaczepia, ciągle cię zyga, nie pozwala ci odchodzić, a szczególnie jeżeli ty sama znalazłaś sobie nowego partnera, Sewus, nawet jeżeli jeszcze za mąż nie wyszłaś, ale jesteś już z nowym partnerem, a on cię właśnie zaczepia, narzuca ci się i chce kontaktu z tobą i chce tą swoją obecną żonę, tą kobietę, z którą on ciebie wcześniej zdradził, chce w tej chwili ją zdradzać z tobą. <laughs> Jakież to pokręcone. Czy on się odczepi? Jeżeli ma pozwolenie na to, żeby mógł nadal cię nękać, pozwolenie z twojej strony, a więc nie ma wyraźnie postawionej granicy, to on będzie dalej cię napadał, dalej cię nękał, dalej żądał kontaktu, dalej wyznawał miłość. Pamiętaj, że w jego słowach wyznanie miłości jest tanią walutą, na którą kobiety bardzo łatwo dają się nabrać <laughs> i myślą, że za tymi słowami stoją prawdziwe uczucia, a nie stoją, bo to jest tylko właśnie rodzaj manipulacji. No i co? Jeżeli pozwolisz mu na to, żeby on tą swoją obecną partnerkę, z którą to wcześniej zdradził ciebie właśnie z nią i na tej podstawie, żeście się rozwiedli, i on, mając z nią już dziecko, mając z nią już ślub, chce z tobą zdradzić ją. <laughs> Natalia, cześć, cześć Natalia. No i jeżeli mu na to pozwolisz, to do tego dojdzie. I to jest właśnie to, że narcyz patrzy, gdzie są twoje granice. Jeżeli nie zbudowałaś jeszcze granic, to on będzie się pchał z buciorami w twoje życie. Więc nie licz na to, że on sam się odczepi. To właśnie trzeba mu postawić tak wyraźne granice, że nie ma wątpliwości, że on jest niemile widziany w twoim życiu. Dopiero wtedy, jak widzi, że są ostre granice i już nic nie ugra z tobą, już ty się manipulować nie dasz, już ty się rozgrywać niczym pionkiem nie dasz, to wtedy sobie idzie precz. <laughs> Wtedy cię odstawia, ale też na jakiś czas i po jakimś czasie znowu wypuszcza baloniki próbne. Czy ty się dasz zmanipulować, czy ciebie jeszcze można zahaczyć. No i to może tak trwać dziesiątkami nawet lat, jeżeli mu na to pozwolisz. Dlatego mówię, że nawet jak wyszłaś z tego związku narcystycznego, trzeba pójść na terapię, żeby siebie zbudować, a jak już siebie zbudujesz, to już będziesz potrafiła stawiać granice i wewnętrzne, i zewnętrzne. Dzięki temu ochronisz się przed przemocą narcystyczną i już taka popierducha nie będzie się więcej ciebie czepiała. A jak tych granic nie postawisz, to on może przez kilka związków przejść w ciągu 20 lat, ale dalej będzie ciebie trzymał na haczyku. I on nie odpuści, bo dla niego to zabawa. <laughs> To nie ma nic wspólnego z jego strony z miłością. Z jego strony to jest po prostu czysta gra, rozgrywka. Dla niego rozrywka. On się tobą bawi. Tak jak kot bawi się myszką, która ucieka. Kot nie zabije od razu tej myszki, tylko chce się z nią pobawić. Niech ona sobie poucieka, to ją szarpnę. A tu w jeden boczek, a tu w drugi boczek. A do pyska zrobi i przebije jej skórę i przebije jej wątróbkę. Jest już skazana w ten sposób na śmierć, ale ona jeszcze żyje, jeszcze uciekać może, jeszcze się ten kotek tą myszką pobawi. No i tak samo ciebie traktuje. To jest drapieżnik, a jeżeli ty jesteś myszką i nie urosłaś do rozmiarów lwa, <laughs> to będzie się tobą bawił nawet do końca życia. Dajan. Cześć, Dajan. Natalia. Cześć, Natalia. Ania. Witaj, Aniu, pozdrawiam i życzę miłego weekendu. Dziękuję, Aniu, nawzajem. Dajan. Jak tam? Dobrze, a u ciebie? <laughs> Także jest u narcyza coś takiego, że ty nie jesteś drugim człowiekiem, pełnoprawnym człowiekiem, który ma pełnoprawne prawa i obowiązki. Ty jesteś jego własnością, ty jesteś przedmiotem, ty należysz do niego. I nawet jeżeli on sobie ułożył życie już z inną kobietą, mało tego, jak przepuścił przez siebie już kilka związków i już kilka dzieci naprzód dalej, <laughs> to on i tak, i tak będzie do ciebie wracał i się tobą bawił. Ot tak, dla rozrywki. Pobawi się, pobawi się, wyzwie cię od najgorszych, ty się na niego obrazisz, to on wtedy włączy karanie ciszą. <laughs> I ty wtedy go przeprosisz za to, że zareagowałaś złością na jego przemoc. <laughs> Dla niego to zabawa. Ty nie jesteś osobą, ty jesteś taką myszką, którą kot się bawi. Dopóki tego nie zrozumiesz, dopóki nie poprosisz o pomoc, nie pójdziesz do terapeuty czy coacha, żeby w głowie sobie poukładać w ogóle, że to jest przemoc i nie zgadzasz się. I dopóki siebie nie zbudujesz, dopóki kilku tych węzłów energetycznych z przeszłości nie rozwiążesz, żeby ta energia nie puściła, żeby te utarte programy wgrane kiedyś tam nie puściły właśnie z tych węzłów energetycznych, to on będzie tobą grał jak będzie chciał. I obojętnie co zrobisz, obojętnie jak sobie wytłumaczysz, że to nie jest niezdrowe, on zawsze znajdzie sposób, gdzie naciśnie te twoje przyciski i wzbudzi w tobie reaktywność i znowu wpadniesz w jego pułapkę. Diane. A dobrze, kawę piję. Smacznego, Diane. <laughs> Kawa jest smaczna. Też lubię kawę się napić, ale jedną z rana. Po południu to bym później już nie zasnęła. Tifoska, cześć Tifoska. <laughs> Dzień dobry, Aniu. U ciebie też tak zimno z tego, co widzę. Pozdrawiam. Tak, Tifoska, u nas się ochłodziło, ale już w następnym tygodniu ma się pogoda nam poprawić. Diane, dziękuję, proszę. <laughs> Natalia. Cześć, Natalia. Lezedrow. Dzień dobry. Skąd pani pochodzi? Z Polski czy może z innego kraju? Lezendrow. Pochodzę z Polski, ale mieszkam na Bawarii, w Niemczech, w pięknej, malowniczej, turystycznej miejscowości Chiemsee. Także, kochani, cicho, Chica. Jak oddacie władzę narcyzowi i będziecie czekać, kiedy łaskawie narcyz wam odpuści, nigdy się nie doczekacie. W tym właśnie szkopuł polega, że to wy musicie wziąć się w garść, wziąć kontrolę nad własnym życiem we własne ręce i uciąć ten kontakt. Uciąć. Nie pozwalać się sobą manewrować, się wykorzystywać, poddawać się manipulacjom. Dobrze wiesz, że to manipulacja. Dobrze wiesz, że on nic nie czuje. Dobrze wiesz, że on tylko udaje.
Dobrze wiesz, że narcyz nie jest zdolny do miłości takiej, jaką ty, empata, jesteś zdolna i jakiej oczekujesz od swojego partnera. Będziesz tak wisiała na jego sznureczku i zamiast zbudować siebie i swoje przyszłe życie i być może przyszły piękny związek ze zdrowym człowiekiem, to w momencie, kiedy staniesz na nogi, on tylko pstryknie palcami i zaraz polecisz. I zaraz jesteś na kolanach. I zaraz się czołgasz. I zaraz jesteś szarpana emocjonalnie. Do ciebie należy kontrola. Możesz się zmienić. Jeżeli nie wiesz jak, to poproś o pomoc specjalisty. Kogoś, kto się zna na tych sprawach. Kogoś, kto sam był w takiej właśnie sytuacji. Poprosił o pomoc, sam się wygrzebał i tak dobrze zna ten temat na wylot, że teraz sam udziela pomocy. <laughs> Także pomyśl nad tym, bo tak się dawać, ciągać na sznurku przez całe życie, mimo że ten narcyz już przez kilka kolejnych związków przeszedł i jest kilka dzieci do przodu, nie warto. To jest brak miłości do samej siebie. Poddawać się takiej manipulacji. <clears throat> Lezendrow. Na Bawarii i ty na serio to musisz być naprawdę tam musi być naprawdę pięknie. Ja mieszkam w Polsce, ale to mnie to też jest naprawdę pięknie i to jest małe miasteczko. Nie wiem, czy mogę powiedzieć nazwę, czy nie. <laughs> Lezendrow, możesz mówić, co ci się podoba. <laughs> Tak, na Bawarii jest pięknie, potwierdzam. Danuta. Dzień dobry, Danuto. Natalia, jesteś ładna. Dziękuję, Natalio, bardzo miły komplement. Lezendrow, kim pani jest z zawodu? Dobrze, kochani, to chciałam wam dzisiaj powiedzieć. Mam nadzieję, że się zastanowicie nad swoją sytuacją, nad tym, jak was narcyz ogrywa, kiedy chce i w jaki sposób. I że to nie fair wobec ciebie, tak mieć na wierzchu te przyciski, że on z taką łatwością je wciska. Że może by było warto zdezaktywować te przyciski, żeby on nie naciskał. Może by było warto go odciąć ze swojego życia, wyraźne granice postawić, żeby on nie miał w ogóle do ciebie dostępu. Ale jak to zrobić? To już właśnie trzeba się zwrócić z poradą do specjalisty, do terapeuty albo do coacha, na przykład do mnie. <laughs> Udzielę ci pomocy, jeżeli jej potrzebujesz. Napisz maila, dogadamy się. Miłośniczka koni, dzień dobry. Natalia, nie ma za co. <laughs> Dobrze, kochani, na tym kończę dzisiejszego lajwika. Dzisiaj trochę taki krótszy, ale mam nadzieję treściwy, że się podobał. Jeśli tak, zostaw łapkę do góry. Subskrybuj, aby nie ominąć kolejnego, jeżeli podoba Ci się tutaj u mnie na kanale. I widzimy się następnym razem. Pa!